Nie trudno zauważyć, że osiedle, na którym mieszkamy, należy do zielonych i zadbanych. Na jego wygląd pracuje codziennie wielu ludzi, dlatego ciężko jest pogodzić się z nierzadkimi aktami wandalizmu. A przecież pieniądze stracone na ich naprawę mogłyby być przeznaczone na kolejne potrzebne inwestycje. Zapraszam na spacer z kamerą po osiedlu.
Nie wszyscy wiedzą, że najstarszymi budynkami Spółdzielni Mieszkaniowej Zjednoczenie są dwa domy przy ulicy Sienkiewicza. Pod numerami 6 i 4 kryją się zadbane budynki o świeżych i efektownych elewacjach. Na takich zadbanych balkonach aż chce się zawiesić kolorowe kwiaty. Wokół zadbana zieleń, podobnie jak wnętrze klatek schodowych. Przechodząc ulicą Sienkiewicza, wierzyć się nie chce, że są to najstarsze budynki spółdzielni i pochodzą z lat 1912-1914. Sukcesywnie, w miarę możliwości, wymieniane są chodniki wewnątrz osiedla. Stare, łatwo pękające płyty zastąpione zostają popularnym i wytrzymałym brukiem. Po takim chodniku spacer staje się przyjemnością, a i wygląd osiedla znacznie się poprawia. Ostatnio takie prace zakończono przy budynku przy ulicy Konopnickiej 6. Perłą naszego osiedla są powstałe ostatnio nowe bloki przy ulicy Garbarskiej. Doskonały, współczesny styl architektoniczny, efektowne kolory. Na dolnej kondygnacji sklepy i zakłady, na górnych piękne, przestrzenne mieszkania. Nie zapomniano również o garażach. Przy ulicy Garbarskiej zadbano również o tereny przyległe. Posadzono drzewa i krzewy.